Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Moi drodzy, tutaj z tego miejsca, ze studia w Górce Klasztornej, chcemy szczególnie młodych ludzi zaprosić na weekendowe rekolekcje z kursem przedmałżeńskim, które odbędą się od dziewiątego do jedenastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ze mną jest dyrektor ośrodka rekolekcyjnego, ksiądz Tomasz Górecki, który również będzie prowadził te rekolekcje wraz z rodzinami prowadzącymi. Księże Tomku, dwa słowa. Oprócz tego, że wielkie mają, wielką renomę mają te rekolekcje u misjonarzy Świętej Rodziny, to co jest?
Tak, te, te rekolekcje nie muszą się reklamować, one po prostu, e, ludzie, którzy dzwonią, już wiedzą, że tu się będzie działo, bo rzeczywiście tak jest, że e, słowa budują, ale słowa także potrafią niszczyć relacje i, i tu te pierwsze rekolekcje dla narzeczonych są tak bardzo ważne, ponieważ są to rekolekcje dialogowe. My właściwie prowadzący mówimy tylko o sobie. To, co się wydarzyło w naszym życiu, dajemy świadectwa. Natomiast wy będziecie rozmawiać ze sobą i o sobie. I to będzie dla was, myślę, ciekawe wydarzenie, bo słuchając tych, którzy przeżyli już te rekolekcje, bardzo często padają słowa, że wiele rzeczy się potwierdza, ale wiele rzeczy żeśmy usłyszeli po raz pierwszy i dziękujemy za to.
No, spotykają się młodzi ludzie, którzy chcą zawrzeć związek małżeński, no i tutaj rzeczywiście y, na, zachodzi to, to, to dogłębne poznanie się i do tego was zachęcamy i zapraszamy. Jeszcze raz termin od dziewiątego.
Od dziewiątego do jedenastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, last minute, jeszcze zostało parę wolnych miejsc. Serdecznie zapraszamy, bo to jest dobry czas, żeby podjąć ostateczną decyzję. Być razem albo nie być.
Serdecznie zapraszamy. Tak jest.